Siema, witajcie w filmie z gry Aion. Postanowiłem nagrać ten film od 10. poziomu, ponieważ nie zamierzałem cały czas wykonywać tych nudnych pierwszych questów. I właśnie teraz znajduję się chyba w Verteron. Verteron się nazywa. I mam teraz zadanie. Co to jest? Jakiś strażnik. A nie, bo to jest taki pies. A, on jest ze mną. Dobra, myślę z tym. Mam teraz zadanie zniszczyć te krewetki, labirynty. Okej. Także spróbuję go od razu zabić. Okej. Jakoś nie jest bardzo trudny. Jeszcze 8. Kurde, ten pies wszystkich zabije. Co to jest? Pies. Kolejny. Tam jest. Tylko żeby ten pies się na niego nie rzucił. Okej. Kolejny. Jest jeszcze 7. Ogólnie jest to wojownik z podklasą Gladiator, ponieważ wydało mi się fajniejszy Gladiator. Gladiator to ma takie bardziej jedną taką włócznię, a nie tarczę i miecz. I to mi się bardziej podobało. No żeby tak. Już myślałem, że nie zaliczy mi. Kolejny.
Jeszcze czterech. O, tam jest dwa. O, i tu trzeci. Trzech. Ogólnie nie jest to moja pierwsza postać. Mam jeszcze jedną postać inżyniera na 22 poziomie, ale pomyślałem, że zagram sobie takim wojownikiem, gladiatorem. I jeszcze jeden. Tam jest daleko. Tu jest bliżej. Fajnie tą włócznię trzyma. W sumie tak trochę dziwnie. Jakby na odwrót. To wygląda, jakby miał nią dźgać. O, rzucił się kolejny. A, to chyba dzięki temu. Dzięki temu mogę atakować kilku wrogów naraz. Dzięki fali sejsmicznej. Jakaś fala absorpcji. A, to jest to, to tutaj sobie dam. To sobie większenia. Mocniejsze, to mniejsza z tym. Okej, teraz udam się do Kinesos. Ale to już tam podlecę. Bo to szkoda czasu na chodzenie. Gdzie jest to Kinesos? Tu jest ten Kinesos. Ale on dziwnie mówi.
O, kolejny poziom. Fajnie. Naprawdę dziwnie mówi. Idź na zwiat do kogo Cytadela Verteron. To idę. Dziwne. Ciekawe. <laughs> Tak się pierwszy raz to widzę. Okej. Mam iść na zwiat. To polecę na zwiat. Okej. O, lefaryści. Kurde. Chyba o to chodzi. O, <laughs> fajnie. A, mam mało czasu na latanie teraz, bo mam mało tego paska. O. Trzeba zeskoczyć. Ja, 160 życia. Fajnie. Spiros. Zdobądź symbole. Spoko. Co to jest najpotężniejsze wojnie? Ogólnie jestem w jakimś legionie, ale jakiś słaby ten legion. Ogólnie zaproszono mnie do niego, jak miałem pierwszy poziom. Tak doszedłem. Chyba tylko po to, żeby mieć pelerynę. Zobacz symbole. Sobie wytestuję to. Kurde, nie chciałem tak. Fuck, fuck. Chciałem zrobić inaczej. O, tym masowym.
Co jest, kurde? Ej, fuck. Ej, coś mi się ścięło. Kurde. Najlepszy sposób na ucieczkę. Ale że co to, kurde? LOL. O, tego użyję. Mam dużo.